Do pierwszej klasy szkoły podstawowej w tym roku pójdzie pokolenie dzieciaków, które jeżeli mieszka w Polsce centralnej, północnej, a nie wyjeżdżało w góry, to nie umie lepić bałwana. To pokazuje skalę tego zjawiska i tego właśnie, że jesteśmy w tym piku lat suchych. Bezśnieżne zimy zdarzały się, to nie jest żadna nowość w historii Polski oczywiście, jeżeli chodzi o kwestie pogodowe, no ale rzeczywiście ostatnio jest to bardzo zintensyfikowane. Możemy mówić o zagrożeniu suszą w momencie, w którym rośliny rozpoczną wegetację, czyli na początku, na początku wiosny. No teraz już mówimy o tym, że jest słaba wilgotność glebowa, poniżej czterdziestu, w niektórych regionach poniżej trzydziestu pięciu procent. To przede wszystkim łódzkie, Wielkopolska, lubuskie, mazowieckie, północne, lubelskie. No tam tej wilgotności jest mało. Ale o suszy możemy mówić dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście rozpocznie się wegetacja roślin. Te ciepłe zimy to też niestety może się przekładać na to, że wcześniej rozpocznie się wegetacja roślin i gdy przyjdzie nawet niewielki przymrozek, jakiś mróz chwyci, no to będzie problem z, z rozpoczęciem dobrej wegetacji. Synoptycy przewidują, że w ciągu najbliższych tygodni niestety nie należy się spodziewać opadów śniegu, a te dałyby dobry bilans wodny, bo śnieg napada, leży, powoli później topnieje i nawilża, nawadnia właśnie glebę i, i, i rzeki. W ubiegłym roku mieliśmy taką sytuację, że był bardzo długi okres bez śniegu, a później to, co powinno napadać przez dwa miesiące, w dwa dni spadło i na przełomie maja i czerwca mieliśmy podtopienia i te deszcze nawalne spowodowały to, że niestety spłynęło to bardzo szybko do rzek, później do Wisły i uciekło nam do, do Bałtyku, zamiast zostać w glebie i nawilżać rośliny.